Zadanie 17, matura 2015, poziom podstawowy, sierpień. W trójkącie prostokątnym o długościach przyprostokątnych 2 i 5 kosinus większego z kątów ostrych jest równy. No dobra, narysujemy sobie jakiś trójkąt prostokątny o różnych przyprostokątnych. No to tutaj wygląda na to, że będzie 2, tutaj będzie 5, tutaj będzie x, którego pewnie zaraz obliczymy. I zobaczcie, kosinus większego z kątów. Większy kąt ostry jest tutaj. To jest ważne. A zatem kosinus tego kąta alfa naszego to jest ten bok leżący przy nim i między kątem prostym, czyli w sumie dwójka, do przeciwprostokąty, czyli do x. Tak jak mówiłem, x będziemy potrzebować, czyli 2 kwadrat dodać 5 kwadrat, twierdzenie Pitagorasa, to się równa x kwadrat, czyli 4 plus 25 jest równe x kwadrat, czyli x jest równy pierwiastek z 29. W takim razie mamy kosinus alfa, to jest 2 przez pierwiastek z 29 i patrzę na odpowiedzi, nie trzeba usuwać niewymierności, bo jest odpowiedź C.